Witajcie, moi kochani. Dzisiaj do naszej oferty dołączy piękny Seat Leon drugiej generacji. Rok produkcji 2006, pierwsza rejestracja 2007. Pod maską mamy niezniszczalny silnik 1.9 TDI o mocy 105 koni. Tego silnika nie trzeba nikomu specjalnie zachwalać. Dynamiczny, bardzo oszczędny i bezawaryjny. 244 tysiące kilometrów przebiegu, świeżo po serwisie olejowym, klimatyzacja, radio z MP3, pięciobiegowy manual, podgrzewane elektryczne lusterka, gniazdo AUX i USB, tempomat, komputer pokładowy, samochód czyściutki, w bardzo ładnym stanie, zarówno zewnętrznym, jak i w środku, niezniszczony. Naprawdę bardzo fajne auto na alufeldze. Dodatkowo dorzucamy drugi komplet kół na oponach zimowych. Tak się prezentuje. Czarne felgi. Na żywo wyglądają świetnie do tego koloru. Zapraszam Was do odwiedzenia naszej strony www.grandicars.pl. Okazja, ten samochód będzie kosztował około 10 tysięcy złotych. Zapraszamy.